Siemanko, z tej strony Twice z kanału Podziemne Typy. Ostatnio na finale Ligi Mistrzów siadły rożne, zwrot za kartki, ale Dortmund niestety zawiódł, a dziś wracamy do propozycji od podziemnych typerów. I zaczynamy od typera Dream sto dwadzieścia trzy, który proponuje powyżej dziewięciu rzutów rożnych w meczu towarzyskim Szwajcaria-Estonia po kursie dwa sześćdziesiąt trzy oraz wygrana Leiden z Den Bosch w holenderskim koszu po kursie dwa od Kazia. A do tego na koniec mocny kurs trzy czterdzieści na wygraną Otrant z Mladostem od gracza taki sobie typer. A teraz lecimy z szybkim konkursem o pięć dyszek bonusu na mecz Włochy-Turcja. W komentarzu typujemy wynik meczu i strzelca bramki do godziny spotkania, czyli dwudziestej pierwszej, a jeśli nie macie jeszcze konta w L V Bet, to za rejestrację z naszego linku dostępnego w komentarzu otrzymacie dostęp do grupy premium na trzydzieści dni. Nie zapominajcie też wpaść na nasze serwisy Sport B C oraz Podziemne Typy, gdzie znajdziecie między innymi mocne grupy single, piłka nożna czy skanery kursów do polskich booków, na których regularnie zarabiamy, a także wartościowych typerów z podziemia. To tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz łapkę w górę, aby seria pojawiała się regularnie. Trzymajcie się i do następnego.